Drodzy Państwo, zbliża się zakończenie roku. Mam przyjemność rozmawiać z dwiema ważnymi osobami z branży fitness na temat biznesu. Z Łukaszem Dojką oraz z Bartłomiejem Pomarańskim.
Witam Państwa.
Dzień dobry.
Powiedzcie proszę, co takiego dzieje się w branży fitness aktualnie?
Ja bym powiedział, że no możemy widzieć, że dzieje się dużo. Jest dynamiczny ogólnie rozwój branży. Wiele sieci otwiera nowe lokalizacje. Mamy wiele nowych pewnie produktów, które są wprowadzane na rynek. Są organizowane regularnie targi. No widać prężnie rozwijającą się branżę. No to można widać z zewnątrz, wewnątrz, patrząc na to jakby od strony właściciela sieci, również widzę dynamiczny rozwój. Tak naprawdę wielu operatorów. Branża staje się coraz bardziej konkurencyjna. Tak naprawdę trzeba nieustannie rozwijać swój produkt i ci, którzy faktycznie przetrwają ten rynek, no będą na topie. Ci, którzy zaniedbają trochę i przegapią, no będą mieć przyszłościowo, wydaje mi się, problemy. Trzeba obserwować świat, obserwować najlepszych, brać z tego przykład i rozwijać swój produkt.
Ja to podzielę oczywiście zdanie Łukasza, natomiast ze swojej strony jako organizatora targów FIWE dodam na pewno, że w roku 17 obserwowaliśmy takie otwarcie wielu nowych marek w branży czy suplementacyjnej, czy pojedynczych klubów fitness, czy firm sprzętowych. Troszeczkę w obecnym roku 19 rynek zweryfikował, zostały mocne marki, te, które szły z innowacją, miały dobrze skorelowany biznes. Myślę, że kolejne lata wciąż będą tak jakby na rynku zostaną firmy, które naprawdę są dobrze zarządzane, z dobrym produktem i jasną strategią, ale zdecydowanie widać rozwój branży fitness w Polsce i te raporty, które prezentuje Deloitte, zdecydowanie tutaj nasz rynek potwierdza, rozwijamy się bardzo dynamicznie.
Łukasz, za nami otwarcie 30. klubu Extreme Fitness Gyms. Jesteśmy w Jaworznie. Czy jak zaczynałeś, spodziewałeś się, że tak szybko to się wszystko rozkręci?
Ciężko mi teraz powiedzieć, czy akurat myślałem, że aż tak szybko to się rozkręci. Wiedziałem, co chcę zrealizować, miałem takie ciche marzenia z tyłu głowy. Na początku chciałem otworzyć swój własny klub fitness. Z tyłu głowy było, że chciałem otworzyć sieć. Kiedyś ktoś zadał mi pytanie przy otwarciu drugiego klubu, ile chciałbym klubów otworzyć. Rzuciłem taką luźną liczbę, to jest chyba na którymś poście na moim Facebooku ileś tam lat temu, 20. Wiem, że no, to było dla mnie takie jakby mega duże wyzwanie. Mówię, kurczę, co ja mówię, 20 klubów otwarłem, drugi. Zajęło mi to 2 lata, więc licząc 20, zajmie mi to 20 lat.
No i oczywiście tam posypały się trochę jakieś komentarze, no największe, najważniejsze, mieć ambitne cele i tak dalej, więc to trochę taką pewnie takim sarkastyzmem, bo ogólnie to jest dla mnie trochę takie, powiedzmy, też motywujące. Mówię, no nie jest jakaś nie wiadomo jaka liczba. No dążę do tego, żeby osiągnąć te 20. W zeszłym roku, pamiętam, byłaś na otwarciu Ostrowca Świętokrzyskiego, gdzie otwierałem 20 klub. Mieliśmy też spotkanie, wywiad i relacje. Powiedziałem, jakie są plany na ten rok. No te plany udało się nam zrealizować. Więc odpowiadając na pytanie, nie wiem, co wtedy myślałem. Czy akurat to będzie 30 klubów w takim okresie, w takim krótkim czasie. Wydaje mi się, że jeżeli bym wiedział to, co wiem teraz i miał to doświadczenie, to zrobiłbym to dużo szybciej. Natomiast człowiek się uczy, cały czas dąży do tego, żeby się rozwijać, żeby robić progres i tak też się dzieje.
Jak sobie z tym wszystkim radzić? Dlatego, że fakt, nasi czytelnicy znają ciebie z branży fitness, ale ogólnie masz mnóstwo biznesu w wielu różnych branżach, a twój czas jest jak każdego, 24 godziny na dobę.
Tak, no na tą chwilę oczywiście tak angażuję się w kilka, że nawet że już może i kilkanaście różnych projektów, różne branże, realizuję kolejne cele. Natomiast ważne jest to, że otaczam się ludźmi, tak? Nie jesteś w stanie skalować biznesu jakiegokolwiek, jeżeli nie zatrudniasz, współpracujesz z ekspertami. I tak też robię, tak? Ja w którymś momencie zdałem sobie świadomość, że nie jestem w stanie rozwijać tego biznesu sam. Otworzyłem 3 kluby z małą ilością personelu, praktycznie bez jakichś mega dużych ekspertów branżowych. Nie miałem relacji biznesowych, nie mieszkałem w Polsce przez 15 lat. Wróciłem, nawet nie miałem znajomych, ponieważ jakby kontakt się urwał w wieku nastolatka, ponieważ wyjechałem mając kilkanaście lat. Musiałem wszystko odbudowywać od nowa. Portale społecznościowe, media społecznościowe, kanały na YouTubie. Zacząłem jakby być coraz bardziej widoczny, wiedziałem, co chcę zrealizować. Krok po kroku realizowałem te kolejne cele. Natomiast ważne jest to, żeby współpracować z ludźmi i im bardziej biznes się rozwija, tym trzeba otaczać się coraz większą ilością osób, które wierzą w to, co ja wierzę. Czyli wierzą w wizję, wierzą w misję, wierzą w wartości, chcą rozwijać tą firmę, nie tylko, że są tam, ponieważ chcą zarobić i wziąć swoją wypłatę na koniec miesiąca, ale zdają sobie sprawę, co budujemy. Budujemy coś niesamowitego, chcemy być częścią jakby zmiany, czy mieć bardzo duży wpływ na to, co się dzieje w branży fitness. Docieramy do miejscowości, gdzie tak naprawdę no, nie ma profesjonalnych klubów fitness. Chcemy przyczynić się w znaczny sposób do budowania procentu, podwyższania procentu penetracji w branży fitness w Polsce. Wydaje mi się, że to robimy. Branża się rozwija, jesteśmy w dobrym miejscu, rynek jest bardzo, bardzo konkurencyjny i będzie coraz bardziej konkurencyjny. Natomiast wiem, że rozwijając się nieustannie, wprowadzając narzędzia, procedury i współpracując z coraz większym gronem ekspertów, jesteśmy nie do zatrzymania.
Jak sobie w ogóle radzisz ze skalowaniem tego biznesu, nie tylko jeśli chodzi o ludzi, bo dajesz szansę wielu ludziom, prawda? Wielu twoich kluczowych pracowników zaczynało od recepcji, ale ogólnie sama presja i taki szybki rozwój wiąże się z rozszerzaniem struktur, a też to jest wyzwanie zarządzanie strukturami rozproszonymi.
Jasne, tak. W grudniu zeszłego roku nasz head office był dosyć niewielki, mieliśmy kilka osób w biurze w naszej centrali. Ale wiedziałem, co chcę osiągnąć. Wiedziałem, co chcemy osiągnąć z tym gronem osób, która wierzy w to, co ja wierzę, gdzie zaczęliśmy współpracę kilka lat temu, gdzie oni zaczęli współpracę ze mną kilka lat temu na podstawowych stanowiskach, ale widziałem ich potencjał, widziałem chęć rozwoju, widziałem pasję, widziałem to, co chcę widzieć, żeby faktycznie rozwijać z tymi ludźmi nasz biznes. Jest wiele, wiele przykładów, mógłbym tu pewnie wymieniać po kolei. Nie chciałbym kogoś ominąć, natomiast jest to już coraz większa grupa osób. Więc narzędzia, czyli ludzie tworzą narzędzia, procedury, procesy, więc zawsze trzeba zacząć od ludzi. Tak? Kogo mamy na samym szczycie? Więc patrząc na nasz jakby strukturę zarządzania klubem, są to trzy filary jakby. Ludzie, standardy i sprzedaż, ponieważ to jest wiadomo, sprzedaż musi być na odpowiednim poziomie, żeby rozwijać się dalej. Więc ludzie zarządzają standardami, wprowadzają standardy, tworzą narzędzia, nabierają coraz większego doświadczenia, aby obserwować zachowanie klubowicza i dostarczać coraz lepszego produktu, bo na tym nam zależy. Chcemy pomóc naszym klubowiczom w osiągnięciu ich celu fitness, czyli nasza misja, taka jest nasza misja i to jest fundament, to jest fundament. Następnie mamy sprzedaż, następnie mamy standardy i sprzedaż, tak? Ludzie zarządzają standardami, jeżeli standardy są na odpowiednim poziomie i cały czas rozwijamy nasz produkt, dostarczając coraz lepszy produkt naszemu klubowiczowi, sprzedaż będzie.
Wy to robicie.
Tak też się dzieje. To jest takie kółko, które cały czas musi ze sobą współgrać, współpracować, więc zaczyna się od ludzi, zatrudniać coraz lepszych, kompetentnych ekspertów, którzy tworzą nowe procedury, standardy. No i oczywiście będąc osobą, która jest jakby wizjonerem i wiem, co chcę osiągnąć i co jest kolejnym elementem w rozwoju, kolejnym celem, no są to kroki, które trzeba odbyć, żeby faktycznie tam dotrzeć. Tak się dzieje.
Jakie biznesowe cele na kolejnych 5 lat?
Kolejnych 5 lat, no przyszły rok chcemy otworzyć 20 lokalizacji, więc mam nadzieję, że spotkamy się w grudniu, końcem grudnia w przyszłym roku na 50. otwarciu, ponieważ no wiadomo, przed 50. będzie jeszcze 19 klubów, które trzeba otworzyć, natomiast kilkanaście już jest zaplanowanych. Są to umowy, które są podpisane, więc one muszą być zrealizowane. Wiemy, że tak też się dzieje. Model franczyzowy jest coraz bardziej popularny, mamy coraz więcej chętnych franczyzobiorców. Nasi obecni franczyzobiorcy już skalują biznes, otwierają kolejne lokalizacje, więc to też jest widoczne, to już to drzewko jakby struktury franczyzowej rośnie. Więc koniec przyszłego roku chcemy otworzyć 50. klub, do tego będziemy dążyć.
Da nam to świetną liczbę 50 klubów w Polsce w dosyć krótkim czasie. W kolejnym roku będziemy chcieli otworzyć 30 lokalizacji, w kolejnym 50. Więc założyliśmy sobie do końca 2022 roku chcemy mieć od 130 do 135 otwartych lokalizacji w Polsce.
Łukasz, i tego Ci wszystkiego życzymy. Widzimy się na 50. otwarciu.
Jasne. Będziemy się widzieć pewnie na wcześniej niż na 50, natomiast zdecydowanie na 50.
Na kongresie FEN.